Nie!
O nie!
Maciek, biegnij!
O nie!
To jest Shin Sonic!
To o nie!
Nie. Jedziemy na wakacje, babka ma dziś rację i Maciek...
O nie, co to jest? Co to jest? Nie wiem, co to jest!
Shinsonic powoli idzie w stronę Polski. Na razie znajduje się tylko na wyspie Shinsonic Island.
Czemu to tak wygląda jak Sonic, ale to nie Sonic, o co tu chodzi?
Co ty za pierdoły oglądasz?
Nie!
M- Maciek!
Co? Co?
Wakacje!
Tak, wakacje dzisiaj robimy...
Wakacje! Jedziemy na wakacje, babka miała rację, robimy sobie...
La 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 la. <laughs>
Yy...
E, naleśniki ja bym zrobił. Coś, nie wiem, ktoś pukał.
Kto puka? Maciek, nikt nie był ten złodzieje!
Tam!
Wyciągaj!
Nie, nie!
Puk, puk.
Patelnię łap, patelnię!
Patelnia, patelnia!
Łap
Kim ty
Dzień
patelnię, rzucaj
jesteś?
dobry.
patelnię, przygotuj się!
O, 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 nie trafiłam!
Hej, hej, czekaj.
Widziałem ją gnata, wyszł musztardę i ketchup i psikaj niego!
Musztarda, ketchup, musztarda, ketchup!
Psikaj, psikaj!
Ketchup, musztarda! Nie, to drogie!
Na spokojnie!
Sól i pieprz!
Tak!
<laughs> A masz!
Pieprzyj go, pieprzyj go!
A masz! Dobra, może być musztarda, idę po musztardę!
To wiesz, nie!
Dzień dobry. Hej, hej, czekaj, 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 nie atakuj.
Ale już było dzień dobry! Co to, to, jaki spokój?
Pan jest grzeczny po prostu, no grzeczność pokazuje.
Jest grzeszny? Jest grzesznikiem?
Nie grzeczny, babka podpiesia.
Nie, in nomine Patris et Filii musztardos ketchupos! Gdzie jest telefon? Policja! Te, le...
Ty, ej, ej, czekaj, ty.
A, dotyka mnie, dotyka mnie!
Czekaj.
A, babka świętej!
Ja to nagrywam, ja to nagrywam, ja to później wyrzucę do prokuratury,
Jedziecie.
Na niebieską stronę!
spokojnie.
Coś chcę powiedzieć, czekaj, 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 aktor mówi, już scena się nagrywa?
Jasne.
Aktor mówi, dobra. Utknęłam w piekarniku, co chcesz powiedzieć?
Jedziecie na wakacje do Shin Sunny Island, więc pakujcie manatki.
O, wakacje!
Wakat!
Zaraz!
Sonic Island powiedział, Iceland, czy jakoś tak.
Shin Sonic? To jest tamto gówno z telewizji, nie, to nie jedziemy tam!
O nie, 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 ja bym nie chciał.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 to jest, to jest Shin Sunny Island. To jest piękna wyspa zlokalizowana gdzieś w
A, to jest ten z
Shine!
Bahamach, nie wiem gdzie.
niemieckiego Scheiße Island.
Dobra, bierzcie bagaże i jedziemy do Shin Sunny Island.
Paga... Co, stop.
Wow, ale...
Druga rzecz fajna. Darmowe wakacje. Pierwsza rzecz.
Mhm.
Ba... A, nie jestem spakowana! Maciek!
Czekaj, babka na mnie, poczekaj, poczekaj z tym wózkiem, potem się złapać jako pasażer z tyłu, ja ci pomogę.
Ty... Nie, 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 ostatnio mi kółka porysowałeś! Czekaj, dobra, już, już.
Przecież to jest niemożliwe, to gumowe są kółka, wow, nie kop mnie.
Po, po. No szybciej, gagri, gagri!
Poczekaj, poczekaj, ja idę do swojego pokoju.
O.
Nie, stop, odsuń się, nie.
Ja idę do swojego... Cyk, myk, Maciek, szybko pakuj! Najważniejsze...
Biorę, biorę to, biorę to ze sobą.
Nie, nie komputer!
No biorę, chcę, to musi...
Przecież nie mamy miejsca w samolocie!
Naprawdę? No
Ojeju,
No nie ma
dobra, to
wy się nie
miejsca w
nie.
boicie tych wakacji
samolocie!
No to nie, to tego nie biorę.
nawet?
Co, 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 co?
Wiecie...
Co?
Byliście w ogóle na tej wyspie?
Co?
Jakiej wyspie? Co?
Nigdy nie wiecie, co może tam się zdarzyć.
No, przygody!
Jak to?
Piękni faceci, prawda? O to chodzi!
Tak, przygody, przygody, których na pewno nie zapomnicie.
Ja tam bym gacie potrzebował wtedy lepsze drugie. O, o.
Gwarantuję wam, tej przygody na pewno nie zapomniecie.
A darmowe ręczniczki będą dawać ci szamponiksy?
Za darmo?
Wszystko będzie, czy nie?
Za darmo?
A będzie picie za
Czekaj!
Hm,
Czekaj, inaczej!
darmo?
oczywiście.
Za darmo?
Tak, tak, oczywiście, oczywiście, wszystko za darmo.
Trochę dziwne, że wszystko za darmo.
Coś za długo. Nie, Maciek! Najważniejsze rzeczy! Czekaj, spakuję ten wielki materac. Jest czerwony!
Babka! Pie...
Co?
to, bo jedziemy limuzyną, nie damy rady tego wcisnąć.
Właśnie.
Maciek, musi być materac, poza opcją zapinania suwaków oczywiście, to ma opcję podpinania, N F C, ładowanie, aktywacja. I...
Maciek, limuzyna już czeka! Walić to!
Dobra, ja na zewnątrz.
Bagaże ten, biorę kosz na śmieci, do, zapinam ten, do, za plecy jazda!
Spokojnie, to Już, już, już jedziemy.
Limuzyna! Babka robi, uwaga, triki!
To będzie przygoda nie do...
Ło!
Witamy w lotnisku Świebodzinie, najlepszym lotnisku w Polsce.
W czym?
Świebodzin? Co to jest lotnisko?
Nie wiem, no to gdzie tam się fluwa?
<laughs> Ja wiem, Maciek to ma takie lotnisko, że mu normalnie aż na tył tam leci.
Ale...
Dobra, wakacje! Maciek, patrz, nasz hotel! Jest, let's
Ło,
Zapraszam za mną.
go, let's go!
ło!
O, są nasze bagaże!
Tak.
Ty, ile można tych bagażów? Chyba jeden, nie? Kurczę, to musimy...
Jak jeden?
Bagaże można wszystkie.
Ile?
Wszystkie? Zaraz, ale to nie ma żadnych dopłat?
Nie.
Czyli zaraz, zaraz, czyli pan mówi, że to jest za, za, za...
Za darmo.
Uuu, za darmo!
Ło! Wszystko jak za darmo to bierzemy!
Let's go!
<laughs> Dobrze.
Wszystko za darmo.
Maciek! Uuu, kocham cię!
Proszę wnieść bagaże
<laughs> Nie!
Mua!
chętnie bagażami.
Nie, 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 proszę tak zostawić, bo w tym jest szkło.
Sami zabierzemy, sami zabierzemy.
Tu jest zastawa, a tutaj korniszony. <laughs> To wszystko jedzie z nami. Ty! Weź się przesuń!
Proszę odejść z kolejki.
Nie no.
Co?
Goście specjalni.
Goście specjalni.
Ja tu stoję od piątej rano!
Kolejki.
W dupie mam tych gości specjalnych, ja tu od piątej rano stoję, se
Proszę odejść z
Ona używa brzydkich słów.
kolejkę zajęłam.
Poli...
Wulgaryzmy, ja bym ją wyrzucił,
Jakie
Pań!
proszę pana.
wulgaryzmy!
Wulgaryzmy poszły.
Zostaje pani
Ja
Wynocha stąd, stara
wyrzucona z lotniska.
słyszałem.
Do
kiszonko!
No jedziemy!
widzenia.
Jedziemy na... A, a, widzę.
Nie!
Kolejka jest wolna.
Szaj, Shani Iceland teraz się pojawiło, babka.
Ty coś tu widzisz? Ja nie umiem czytać. Dobra, cyk, pyk,
Jeju.
Proszę
Ci
ale nie, no jak to z Maciek?
wskazywać bagaże.
ludzie normalnie się pchają, ty. Niektórzy tu przyjeżdżają na ostatnią chwilę, chcieliby być pierwsi, a tacy, co sobie przyjadą wcześniej, to to jak te leżaki na wakacjach zajmują sobie o piątej rano. O, no, takich to, takich to gnębić od razu i wyrwać.
Dokładnie! Pogrzybiło ich! Stary! Jak tak obsługa tutaj wygląda, to ja się zastanowię, czy ja w ogóle chcę polecieć.
Tak.
Wie pan co? Chyba jednak nie. Jednak nie chcę polecieć, bo...
Alkohol darmowy.
O, alkohol darmowy! Let's go! Dobra, zmieniam zdanie. Gdzie tu się wchodzi? E, e, o, o, Maciek!
Babka, nie, nie!
To tak wygląda te miejsce w samolocie?
Ale jesteś pewna, że tędy musimy się
To nie jest
To wygląda nasz
przedostać?
wyjście.
samolot?
Wyjście jest o tam.
A, tak, sprawdzałam
A,
Proszę podążać za mną.
ten obsługę, oczywiście.
no, no, przecież wiemy, przecież...
Dobra.
Dziękujemy, proszę pana, za obsługę, damy sobie radę dalej.
Dzięki!
Cyk, pyk.
Życzę miłej podróży.
To, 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 no, na co czekałaś?
O, proszę pana, zaraz,
O, co jest?
Dzień dobry.
co? E,
Jak on to zrobił?
Proszę przejść przez skaner.
o, co to jest? Skaner czego?
Jak dużo aury macie?
Ale przecież pan na dole wcześniej powiedział, że możemy już, już jesteśmy sprawdzeni. A
Nie, Maciek, wskaźnik metalu, idziesz pierwszy. Zaraz, zaraz, tu piszę wskaźnik uranu. Maciek, do, nie, Maciek, stój!
wszystko jest w porządku.
Pi, pi, pi,
Co?
Jezusie, co to za
pi.
Co?
systemy błysły?
Co? Co?
Czej, czej, czej!
Co? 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 Co się stało?
Wskaźnik uranu wywaliło, stary, poza skalę!
Na razie to mi się wywalają gogle. Kamerkę zasłoniłem sobie dupskiem.
Ale nie, przy pana, bo ja mam tak. Stalowe kółka, stalowa kierownica, stalowe rzeczy w moich kieszeniach, stalowy pistolet, stalowy granatnik, stalowy pizza.
To wszystko przejdzie?
To przejdzie?
Oczywiście, że wszystko przejdzie.
Ty, jak oni to robią? Dobra, idziemy dalej. Nie, nie, znowu ona, matko jedyna.
Nie, znowu ona, no nie. Mm.
To ty?
Ty, ale...
Przepraszam.
Proszę cofnąć się z linii.
Ja biorę jej miejsce przy oknie.
Nie, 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 nie!
<laughs> Tak, tak. Co?
Tutaj nie powinien być jakiś pracownik, żeby nas przepuścić? Nie no, te wakacje są najmniej podejrzanymi wakacjami mojego życia, są najlepsze!
Te wakacje są po to, aby przynieść wam wygodę, tymczasowe bezpieczeństwo.
To?
Zapraszamy do samolotu.
Proszę pana, pan może powtórzyć? Za...
Za darmo.
O, dobra, nieważne co mają, ważne, że jedziemy!
A, no to było od razu. A ja już chciałem dyskutować, że coś podejrzane, że wszystko możemy wnosić, wszystko za darmo, masz rację.
Okej. Ta, nie tam podejrzane, przecież Shin Sonic Island to nie podejrzane, znaczy
Jeśli chcecie
No,
się
dyskutować o czymś
co?
Shine Sunny Island.
podejrzanym,
Maciek! Przecież się tu nie zmieszczę z tym wielkim czołgiem, który mam są.
Co? Wyjebałaś mnie wielkim dupskiem do tyłu.
proszę się nie martwić.
Ej, jestem w tobie.
Nie mów takich rzeczy. A gdzie są nasze miejsca? Nie mamy numerka wyznaczonego, nie mamy, w ogóle nie mamy biletów.
Wiesz co, to miało być all inclusive, to chyba powinniśmy być gdzieś
Ty...
Dobry, tutaj...
indziej.
Ma... E...
Dobry, tutaj stewardessa.
Ale zaraz, zaraz, ona mi kogoś przypomina.
Nikogo nie przypominam, wcale nie jestem żadnym gościem, który was tutaj
Strasznie.
Ja wiem, kogo mi przypomina!
przyje...
Tę prowadzącą z Familiady!
Kogo?
Patrz na te kształty!
A, no tak, to, to pogodynka była, co ty mówisz na T V E?
Przypomina mnie w lustrze! No! To sama
No.
Zapraszam do biznes klasy.
pogodynka. Biznes klasa?
O.
Nie macie...
Dawaj łapka. Co?
No zablokowałem się, no! Weź to przesuń, no!
No, no, no pomogę, no, próbuję, no.
Weź to kopnij! Ty, ale, ale możesz kopnąć nogą? Możesz kopnąć nogą, ja nie mam ten tego!
No, no, ekspresja, point wave, no nie ma tego tutaj w tym kółku wyboru.
Nie ma, no co? Dobra, czekaj! Dobra, idzie, idzie, idzie.
Dobra, mogę pluć.
Nie, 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 nie pluj.
Dobra, no tak myślałem.
O, dziękuję. Chodź najpierw zobaczymy tych, jak tam ci piloci się mają. <laughs> Ty, możemy tu wchodzić normalnie?
Ja nie widzę.
To chyba nie jest ten normalny.
Oczywiście, możecie wchodzić wszędzie, gdzie tylko chcecie.
A ja bym poprosił kepsika. Można?
Już podajemy.
Zaraz, zaraz, ale gdzie jest nasza biznes klasa, jołopie? O, tu jest.
Po schodach nie dasz rady.
Na górę, na górę. Zaraz, właśnie, ja nie daję rady. O nie, spadam, spadam.
<laughs> No nie, schody, nie!
<laughs> Nie.
Dawaj do góry.
E, e.
Za rączkę złap mnie. Za rączkę pomogę ci.
A masz dezynfekator? Bo ja nie wiem, czy chcę to dotykać. Uuu, Maciek!
Proszę wybrać całe miejsce.
Jak statek kosmiczny!
Ej.
O, co? Drugie pytanie, Maciek!
Proszę bardzo.
To jest klasa...
Co?
Nie, proszę pana... <laughs> Maciek! Maciek!
Co?
Czekaj, bo utknęło to w tobie!
Co? Nie utknęło to we mnie, to se wziąłem!
Maciek, no, nie mogę!
Ja to wziąłem, zostaw!
Wyciągnąć!
Przestań!
O, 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 cholera!
Przestań, mój kurczak!
Proszę pani, ale za tamte, za tamte uszkodzone drzwi, schody i tak dalej, to rozumiem, że bez problemu.
Nie, proszę się nie martwić, za nic nie zapłacicie, żadne odszkodowania.
Uuu.
Nawet lepiej, damy
Co to?
Dziwne.
wam pieniądze za te zniszczenie.
Zapłacą nam za szkody! Let's go, Maciek, rozwalaj! <laughs> Rozwalaj!
Idę nasikać do kapitana. Nie mogę przejść dalej, coś mnie blokuje, jakaś bariera.
Co? Nie, to znaczy, że to są nasze miejsca po prostu. Dobra, siadaj.
A, dobra.
Okej.
Tak, w powietrzu, jak widzicie.
Dezynfekcję do rąk potrzebujemy, bo babka mnie dotknęła.
Proszę splunąć.
O, mi też.
Dziękuję.
Dzięki.
Teraz wytłumaczę wam proces, co należy zrobić w przypadku, w wypadku samolotu, który zdarza się dosyć często.
Co? Często? Często Maciek zginie.
O, ja nie wiem.
Ale proszę się o to nie martwić, wszystko, zapewniliśmy się w pięćdziesięciu procentach, że wszystko jest dobrze zrobione.
Życie.
Proszę nie zapinać swoich pasów bezpieczeństwa, ponieważ jest to dla frajerów.
Aha.
Bo co? Bo kto to robi? Maciek to robi! Maciek to robi! Maciek zapiął pasy!
Nie!
Widziałem go!
I odpiąłem, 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 odpiąłem!
Widziałem go! Miałem być go! Zastrzelić! Zastrzelić!
Kiedy ciśnienie wzrośnie do wysokiego poziomu, pro, proszę nie zakładać masek.
Dobra, to można prosić o jakieś rzeczy? Ja poproszę erotyczne piw-paw i w fazie tańca.
Oczywiście, ale dajcie mi dokończyć.
Tańcz dla mnie! Kociczka!
Aha.
Idę kierować samolotem, bo zapomniałem.
Co? Nie, nie ma, nie ma tego, nie ma, nie ma, kier, nie ma kierowcy!
A to nie w tamtą stronę?
Nie Maciek, musimy sprawdzić to!
Jakiego kierowcę?
Maciek, Maciek, o! Co to jest?
Pilota!
O! Maciek! Nie wiem, czy dam radę!
O, turbulencje jakieś są, ja nie wiem, o co chodzi!
Maciek, co się dzieje? Co się dzieje?
Turbulencje, turbulencje!
Samolot! Cześć, spójrz przez okno!
Nie!
Pali się!
Nie!
Tylko nie to!
No!
Jezusie, jesteśmy na idealnych wakacjach, Maciejko! Chodź do babki!
Cześć babka, idę już do babki, idę, idę.
Chodź tu, ja cię!
Schyl się trochę, no do mnie, schyl się.
Aju, no ju, ju, ju.
Babka, budź się, budź się babka, budź się, budź się, no budź się.
Co? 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 Au, au! A nie, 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 no wstaję!
Babka, no, no właśnie, no właśnie.
Gdzie my jesteśmy? O, cały brud! Maciek, czekaj, muszę strzepnąć brud z siebie. Co to? Co to jest za potwór? Co to za dźwięk? O, Maciek idzie na nas!
Nie wiem, ale co jest?
Idzie na nas, nie!
O nie, o nie, biegnij.
Maciek, biegnij! Nie, nie, nie! Maciek, szybko tędy na skróty! O, biegnie na nas, jaki wielki, wydaje dźwięki!
Biegnę za tobą, dawaj! O nie!
O, Maciek, Maciek, co to było? To jest Shin Sonic!
To nie wiem! Co jest?
Nie wierzę!
Nie, to jest to, co oglądałem!
O!
Nie, to jest straszne!
Dalej w las! Musimy znaleźć pomoc jakąś, musimy znaleźć pomoc, Maciek!
Do dymu, do mgły, do mgły czy coś!
Matko jedyna! Uff, ten wielki potwór tam dalej stoi! Poszedł ten, okej, dawaj. Ej, ktoś tam jest, widzisz to?
Nie widzę już go. Gdzie?
Maciek, widzisz to? Przy tym wielkim
Na,
O, widzę, tam przy
słupie.
na, na, na.
skale ktoś jest!
Tam jest ten, ten, dawaj.
<laughs>
Idź, idź, babka.
Muszę ten, może on nas uratuje. Pomocy, pomocy!
Miałeś być cicho, miałeś być cicho, zamknij mordę!
Pomocy! Proszę pana!
Co jest?
A, a, dobra, pomocy!
Ja też jestem rozbitkiem.
Tak?
O!
Z tego samego samolotu?
Rozbiłem się tutaj z wami tym samym samolotem. Schowałem się w kiblu.
O, zaraz. Wytrzymał tam?
Niestety nie mam kontaktu z bazą, straciłem, zgubiłem moje radio. O, pani ma radio, mogę?
Nie no, proszę pana, ja mam tutaj radio! O, o, o. O nie, co, co jest?
Ej, to chyba nie tak, ej, tak się nie na...
Ej? Proszę pana, nie!
Ja mam pomysł.
Co? No.
Jaki pan?
Ja wiem, znam miejsce takie. Tam jest radiostacja i tam można dzwonić. Zadzwonimy po helikopter i będziemy mogli stąd uciec z powrotem.
O, można uciec stąd!
Też dobry plan!
Helikopter! Let's go! Dobry plan, dobry
Tak!
Można uciec.
plan! Ale ja nie mam takich pieniędzy na taryfę.
Znam drogę. Tam jest wszystko za darmo.
Za darmo! Let's go!
O, to dobra!
Ale pan mi przypomina kogoś jakiegoś. Czy pan nie jest przypadkiem...
Kogo? Ja? Nie. Chodźcie za mną.
Maciek, ten pan jest jakiś podejrzany. Pamiętaj, nie przyjmuj od niego cukierków, a darmowy alkohol przyjmuj, ale go nie zażywaj, tylko do mnie wysłaj.
Dobra.
Czy ja mówiłem, że w tej bazie przy...
Wleziemy.
mają niwełę?
Niwełę w bazie? Co mają jeszcze? Mają, mają, mają ten, mają Stefany? Siedem Stefanów się znajdzie.
Mają.
O, mają Stefany!
Nawet dwanaście.
Nie no, ta baza musi być prawdziwa, nie?
Aż dziwne, aż dziwne.
To jest norm... Nie no, jak dziwne. Ej, a dla Maćka też się coś zna...
No dziwne.
Nie, proszę pana, bo nie wiemy, gdzie Pan jest? Widzisz go gdzieś?
Nie, ja się zgubiłem!
Halo?
Ja się zgubiłem!
Nie, nie, nie! A dobra, tutaj jest.
E, ja będę krzyczeć, dobra.
Dobra, idziemy, idziemy. Proszę pana, a Maciek, co ty, jakie masz największe marzenie?
Żebym w końcu miał buciki.
Znajdziemy buciki ci.
Let's go! I co? I to wszystko, i to wszystko, i to wszystko za, za, za?
O, dobrze. I co?
Za darmo.
Let's go!
Jest, statuetkę
To lubię!
Wszystko tam za darmo.
jeszcze, dobrze.
Okej. Daleko jeszcze?
No daleko, bo stopy mnie bolą.
Nie, niedaleko.
Przecież ile tego można chodzić i wszystko mnie w twarz uderza.
Proszę pana, daleko jeszcze? Nie no, daleko jeszcze. Proszę pana, daleko jeszcze? Gdzie?
Nie, jeszcze niedaleko.
Za chuj nie wie, gdzie idziemy.
Ja też myślę, że nie wiem, gdzie idziemy.
Trzeba się wspinać do góry.
Pojedzie, kurwa, na wózku jest.
Jestem niepełnosprawną!
Jak mam podjechać? To nie jest miejsce nawet na cztery na cztery!
Właśnie!
Czy tu widzisz jakiś build nie zrobiony na teren? To nie jest terenówka zrobiona.
Daleko jeszcze?
Nie, to jego pytaj.
Proszę pana, jestem taka biedna! Ja jestem, potrzebuję leków i, i all inclusive hotel! Tak, tak mi mówi moja
Ona potrzebuje
Wszystko pani damy,
schizofrenia.
wszystko.
wszystko pani damy, proszę się nie martwić.
Dobra, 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 czuję, że jesteśmy blisko. Maciek, czujesz te zapachy?
To jednak podjedzie pod górkę.
Czujesz to? Czujesz to? A, a, a nie, to tylko ja się nie myłem.
Oj, ja powiem tak.
Maciek, już prawie, już prawie mamy tak. Pizza, faceci, yy, Niweła.
Już czuć alkohol i niwę.
Oj, gdzie to? To w ty...
I
Ale
Moje buci,
wszystko za
zaraz, zaraz,
moje
darmo.
zaraz, zaraz, ale łączność?
buciki, leżaki.
Ale łączność w jaskini? To się nie klei, no jak w jaskini łączność?
No właśnie, coś dziwne. No jak w jaskini, jak, jak ma być zasięg?
A,
Przecież to nie trzeba było szukać wysokiego szczytu czy coś?
Jak mają się tam zmieścić rzeczy? Przecież nie słyszę żadnej imprezy.
a czy wspominałem, że tam będzie darmowy poczęstunek?
Zaraz, zaraz, czy pan może powtórzyć, czy ja usłyszałem za, za... Za darmo!
Darmowy.
Let's go! Dobra! Uh, uh.
O, to lec...
Nie no, przecież tu nic nie ma. Co to jest? Nie no, średniawa, znaczy przytulnia, gdzie jest pizza?
Przytulnie tu jest. Ej, tutaj... Znaczy...
Jest ognicho jakieś, widzę.
Hehe, wszystko poszło zgodnie z planem.
Z jakim planem? Z jakim planem?
Przywitajcie się z waszym przeznaczeniem.
O nie!
O nie!
Maciek! O, idzie na nas!
Sonic się pojawił!
Idzie na nas!
Nie!
Idzie na nas! No idzie ku... na nas, czy nie idzie? <laughs> No idzie, idzie, idzie!
O, idzie jednak i...
Ucieczka! Udało się! Jesteśmy na wakacjach! To jest dalej ta sama wyspa przecież! Ja już nie chcę wakacji. Ja potrzebuję znaleźć i pomoc!
O nie!
Szybko! <laughs> To nie jest radio, to też nie jest radio, to też nie jest radio. Nie, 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 nie! O, prawa fizyki nie istnieją. No, Maciek, mamy radio, mamy radio! Tu, tu, tu. Halo, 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 halo. Nie, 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 nie. Dzisiaj nie. O, pomoc! Z helikopter! Teraz niech latuje. Dobra. Maciek, helikopter będzie leciał, już leci do nas! Let's go!
O, dobrze!
Uratowani!
Wydostaniemy się w końcu stąd!
Totalnie!
Chodźcie ze mną.
O, let's go, to jest ratownik! Ratownik to jest!
Zaprowadzę was do helikoptera.
Dawaj, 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 lecimy, lecimy, lecimy!
A, to z helikoptera pewnie przyleciał, dobra.
Let's go! Maciek, Maciek, Maciek! O nie!
O!
Nie, do ataku Maciek, szybko! Idziemy na...
E, e, e.
Pauza, czekaj, nie ruszaj się. Na Xing, Sang, Ping, Ring. Let's go!
A, dobra, dobra, uciekamy!
Ej! I wąwozem! Widzę, tam na górze będzie helikopter!
O,
Let's go, let's go, let's go! Biegnę, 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 biegnę!
chyba coś leci, bo hałasuje!
O nie! O! Udało się!
O!
Idealnie! Let's go! Jedziemy do domu!
A i pnąć to do helikoptera!
Let's go, ale jedziemy, jaki widok! Łopapa! Tylko kto jest kierowcą? Bo mi światło zgasło. Muszę sobie ten...
Witamy w lotnisku Świebodzinie.
<laughs> Czekaj, zamknij mordę. Nie. Nie.
Drzewo zasłania kamerę!
Maciek, to jest... Oczywiście.
Tutaj stąd! Stąd trzeba nagrywać!
<laughs> Zaraz jeszcze raz.